Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam, jak dbać o baterię w rowerze elektrycznym. To będzie taki materiał, gdzie Wam opowiem kilka najciekawszych faktów na temat baterii oraz tego właśnie, co zrobić, żeby wydłużyć jej żywotność. No a pamiętajcie, że bateria w bajku to jest bardzo ważny element, bo bez prądu nie pojedziesz, jaki dobry by to nie był rower, jaki dobry by to nie był silnik, to po prostu bez energii nie ma jazdy i dlatego o baterię trzeba po prostu dbać. Na początek kwestia żywotności baterii rowerowych. Pewnie każdy z Was, kiedy kupuje sobie nowego e-bike'a, myśli sobie, na ile czasu ten rower starczy, jak długo bateria będzie w dobrej kondycji. No i akurat w przypadku Boscha, mam baterię Boscha w rękach, ten producent gwarantuje, że bateria będzie miała minimum osiemdziesiąt procent po około pięciuset cyklach ładowania. Także łatwo sobie policzyć, znając mniej więcej średni zasięg roweru i Wasze przebiegi roczne, na ile lat taka bateria wystarczy. A ja tylko powiem, żebyście wiedzieli, to jest bardzo ważne, nowoczesne baterie litowo-jonowe w tej technologii wykonywane, one jakby cykl liczą jako ładowanie od zera do stu procent. Czyli to nie chodzi o to, że pięćset razy podłączycie do gniazdka z wysokiego napięcia i będziecie ładowali, tylko pięćset cyklu, cykli pełnego ładowania. Czyli jeżeli robicie na przykład cztery ładowania po dwadzieścia pięć procent, to to dopiero jest jeden cykl. To jest ważne, żeby to wiedzieć, bo na przykład niektórzy mogą myśleć, że pięćset razy tylko podłączycie do, do ładowarki i już jakby minęło to, o czym mówiłem. Nie. Jeden cykl to jest po prostu sto procent naładowania i jeżeli nawet będziecie robić sto podłączeń, czyli po jeden procent, to jakby to jest dopiero jeden cykl. Myślę, że spoko wynik. Wiadomo, że każdy jeździ mniej bądź więcej commutingowo. Jak ktoś jeździ, to jest szybko to zużyje. Jak ktoś jeździ rekreacyjnie w tygodniu dwa trzy razy, no to dużo ten rower posłuży, dużo czasu tak naprawdę. Ale mówię, każdy może sobie to sam policzyć. No i bardzo ważna kwestia, pamiętajcie, że to jest oczywiście założenie, kiedy macie rower fabrycznie, kiedy jest nieodblokowany. Jeżeli elektryka odblokujecie, to bateria może się zużyć dużo szybciej. Oczywiście to jest zabronione, tego nie polecamy. Natomiast ważne, żeby o tym wiedzieć, no bo ta praktyka jest przez wielu stosowana. Druga sprawa, jak często ładować baterię? No trochę głupie można powiedzieć pytanie, tak, bo zawsze kiedy jest rozładowana. Ale to jest ważne, dlatego że po pierwsze, ee, staramy się baterii jednak do zera nie rozładowywać, to nie jest dla niej zdrowe. A druga sprawa, że ładujemy oczywiście kiedy potrzebujemy, ale ważne jest, do ilu ładujemy, bo do stu procent ładujemy tylko wtedy, kiedy chcemy jutro, za dwa dni, za tydzień, za dwa tygodnie pojechać na rower. A jeżeli macie w planie dłuższy okres bez jazdy, jakieś przechowywanie roweru zimą, nie wiem, wyjeżdżacie na wakacje, gdzieś wiecie, że macie teraz tyle innych rzeczy, że po prostu będziecie bajkę trzymali bez jazdy, to ładujcie baterię między trzydzieści pięć a sześćdziesiąt procent, bo to jest idealna wartość do przechowywania.
I tak jak powiedziałem, to nie zaszkodzi na jej żywotność, bo jakby cykle ładowania jakby nie zależą od tego, jak często ładowarkę podłączacie, a tak jak powiedziałem, dla jakby jej długowieczności, dla jej jakby e, niezużywania, to właśnie to trzydzieści pięć do sześćdziesięciu procent to jest idealny zakres, kiedy bateria ma być przechowywana. E, kolejna sprawa to często pytacie, jakie są sposoby, żeby oszczędzać energię podczas jazdy, czyli jak e-bike'iem jeździć, żeby właśnie bateria się wolniej zużywała. No to odpowiedź jest bardzo prosta. Nie piłujemy cały czas w najmocniejszym trybie. To jest bolączka wielu użytkowników, że kupują e-bike'a, od razu jakieś tam turbo, boost, czy jak to się zwie, w każdej firmie trochę inaczej, i piłujecie na maksymalnym poziomie wspomagania. To jest oczywiście fajne, ale to daje nam jakby realną korzyść, jak jest bardzo stromo w górach, jak są długie podjazdy w górach, jak są jakieś starty z zatrzymania, z jakichś świateł, ale kiedy już jedziecie przelotowo, powiedzmy po jakiejś dłuższej drodze rowerowej, po jakiejś drodze szutrowej, na jakiejś wycieczce w terenie płaskim, czy na lekkich podjazdach, to nie ma sensu piłować w tym trybie najmocniejszym, bo po prostu on będzie bez sensu gdzieś tam chwilowo dawał nam więcej mocy niż potrzebujemy. W ten sposób zużywał energię spokojnie do takiej jazdy przelotowej, nazwijmy to, starczą środkowe tryby wspomagania i naprawdę spróbujcie, sprawdźcie, bo ja sam kiedy zaczynałem kilka lat temu testować e-bajki dla portalu BikeWorld, też <laughs> zawsze włączałem najmocniejszy tryb i hura, przecież mogę, tak? Ale już teraz widzę, że to często nie ma sensu, a nawet jest trochę niebezpieczne, kiedy tej mocy jest za dużo, więc naprawdę yy, warto z tego korzystać, z tego, że macie kilka trybów, a nie tylko właśnie yy, z tego najmocniejszego. Yy, no i kolejna sprawa, yy, trzymanie wysokiej kadencji i używanie przerzutki w rowerze. Biegi zmieniamy cały czas, tak? Jedziemy wolno, dajemy sobie miękkie przełożenia w rowerze, jedziemy szybko, dajemy twarde przełożenia w rowerze, startujemy z zatrzymania ze świateł, dajemy miękkie przełożenie w rowerze i pilnujemy, żeby kadencja pedałowania, czyli tego, jak kręcimy, rytm pedałowania, była cały czas wysoka, żeby ten rytm pedałowania był szybki, bo to jest coś, co silniki bardzo lubią, wtedy się mniej męczą, mniej energii zużywają i dużo łatwiej mamy dostęp do wysokiej mocy, do wysokiego momentu obrotowego, więc jeżeli chcemy, żeby bateria nam się wolno zużywała, używamy wszystkich trybów wspomagania, jeździmy na wysokiej kadencji, używamy tylnej przerzutki i to naprawdę da spory efekt, który zaobserwujecie po prostu w większym kilometrażu przejechanym na jednym ładowaniu. Czwarty temat, bardzo prosty, jakiej ładowarki używać? No oczywiście dedykowanej do danego systemu. Każdy system tak naprawdę ma nieco inne gniazdo, więc ciężko jest tutaj <laughs> włożyć ładowarkę innego producenta. Natomiast są oczywiście na rynku zamienniki. Można próbować z tego korzystać, tak? Natomiast pamiętajcie, że jest to pewnego rodzaju zamknięty system. Jeżeli chcecie mieć pewność, że to wszystko będzie dobrze działało, że nic się nie uszkodzi, a jednak jest to delikatna elektronika, to po prostu korzystajcie z ładowarki producenta, silnika, którego używacie, systemu, którego używacie. Jeżeli coś się stanie z ładowarką, zgubicie, nie wiem, gdzieś zaginie, ktoś Wam uszkodzi, nie ma kłopotu, żeby dokupić zamiennik właśnie od producenta waszego systemu wspomagania. I tego się generalnie bym trzymał. Rower jest drogi sam w sobie, więc nie warto sobie go czymś zepsuć, na przykład kupionym gdzieś tam, wiecie, na AliExpressie w mega okazjonalnej cenie, bo to chyba nie o to chodzi po prostu. Piąta sprawa. W jakich warunkach ładować baterię? No tak, przede wszystkim w temperaturze pokojowej i w otoczeniu, które nie jest zbyt mokre, to jest jakby taki idealny scenariusz. Natomiast zawsze te wszystkie takie dokładne wytyczne każdy producent prezentuje w swojej instrukcji. I słuchajcie, nie udawajcie, że jesteście mądrzejsi od wszystkich innych, tylko po prostu jak kupujecie sobie nowego e-bike'a, otwórzcie sobie instrukcję i sprawdźcie te takie wszystkie podstawowe informacje, bo to naprawdę sprawi, że wasz rower być może pojeździ dwa lata dłużej w dobrej kondycji i warto po prostu to zrobić, tak? Akurat tutaj jest Bosch, tak jak mówiłem wcześniej, i Bosch podaje jakby tylko jedną rzecz, która jest istotna, czyli temperatura ładowania. I w tym przypadku to jest od zera do czterdziestu stopni i jakby to gwarantuje bezpieczeństwo, efektywność, ale przede wszystkim bezpieczeństwo dla tej baterii. Kolejna sprawa, również bardzo ważna, to jest to, jak przechowywać baterię. I teraz ponownie bym powiedział bardzo ogólnie, jeżeli szukacie jednej uniwersalnej odpowiedzi, w temperaturze pokojowej i w otoczeniu, które jest suche. Natomiast każdy producent ponownie może mieć jakieś swoje obostrzenia. Akurat u Boscha jest tak, że temperatura, która jest zalecana do przechowywania, to jest między dziesięć a czterdzieści stopni Celsjusza. Więc to jest ważna sprawa, tak? Bo jeżeli na przykład trzymacie zimą rower w jakiejś piwnicy, garażu i miejscach, gdzie jest brak ogrzewania, albo na dworze, bo tak też się przecież zdarza, że możecie sobie pozwolić na trzymanie roweru pod chmurką, co jest wygodne w przypadku ciężkiego generalnie elektryka albo roweru cargo na przykład, no to teraz jakby zimą totalnie się w tym przedziale nie łapiecie. A wiadomo, że nie każdy rower elektryczny, ale dużo rowerów elektrycznych ma możliwość bardzo łatwego, szybkiego wyjęcia baterii, więc w takich warunkach, jakby, które się nie zgadzają z tym przedziałem od dziesięciu do czterdziestu stopni Celsjusza, warto wyciągnąć baterię dla jej bezpieczeństwa. No tutaj nie ma żartów, tak? To jest element, który potrafi się zapalić, potrafi wybuchnąć. Myślę, że gdyby narazić go na jakąś ekstremalnie wysoką temperaturę, no to, to po prostu nie jest w ogóle bezpieczne. Także nie wchodzę w szczegóły, bo każdy widział jakieś tam filmiki, jakie, jakie są konsekwencje czasami takich akcji. Też nie sądzę, żeby bateria renomowanego producenta mogła być narażona na coś takiego, ale generalnie pamiętajcie o tym, że ten zdrowy przedział przechowywania, też zdrowy nie tylko, nie mówię tu o bezpieczeństwie, bezpieczeństwo to jest jakiś tam element, mówimy tu o skrajnościach, tak, bo to raczej, jeżeli dochodzi do jakichś uszkodzeń baterii, jakichś samozapłonów, to to dochodzi do uszkodzeń Przepraszam, do awarii baterii uszkodzonych najczęściej, tak? Tutaj jest bateria sprawna i Wy też będziecie mieli baterię sprawną, ale bardziej mówię Wam to po to, żebyście przechowywali tak jak trzeba, dlatego że to sprawi, że bateria będzie dłużej utrzymywała się w dobrej kondycji, a tutaj nam jakby o to chodzi, tak? Kupujemy drogi rower elektryczny i chcemy, żeby jak najdłużej ta bateria była w dobrej kondycji. No i jeszcze jedna ważna kwestia, o tym już mówiłem wcześniej, ale warto to powtórzyć. Kiedy zostawiacie baterię na dłużej, na przykład na całą zimę nie używacie roweru, bo to jest wasz rower tylko na wycieczki w góry na przykład, to pamiętajcie, żeby ją wziąć właśnie w ciepłe miejsce i żeby poziom naładowania był między trzydzieści pięć a sześćdziesiąt procent, to jest bardzo ważne, to po prostu pozwoli jakby no, oszczędzić tą baterię w takim sensie, że nie będziecie jej nadwrężali bez sensu, kiedy będzie właśnie naładowana do stu procent. Kolejny temat, nie rozładowujemy baterii do zera. Baterie tego nie lubią. Staramy się jeździć na rowerze tak, że kiedy widzimy, że jest końcówka absolutnie tam, nie wiem, no dwa procent energii, to staramy się już rower wyłączyć, nie zerujemy się z energii, a jeżeli już to się stanie, to niezwłocznie jak wrócimy do domu, czy tam do miejsca, gdzie możemy naładować, ładujemy sobie baterię, bo po prostu baterie nie lubią być całkowicie wyładowane. Kolejny punkt, punkt już ósmy, czyli demontujemy baterię przed transportem samochodem. I to jest ważne, bo tak, kiedy na przykład macie rower na dworze w samochodzie, często bywa tak, że pada na niego mocne słońce albo na przykład leje deszcz. No generalnie jest to element narażony jako tako na różnego rodzaju czynniki atmosferyczne i oczywiście tak, no on w rowerze, ten element tej baterii jest doskonale zabezpieczony, tak? Teraz tutaj to jest wszystko otwarte, ale kiedy jest pokrywa, jest, bateria jest zamknięta, no to to jest generalnie szczelne. Natomiast zaleca się, żeby do transportu wyciągać baterię, szczególnie jeżeli to jest coś dalszego. Ja nie mówię, że jedziecie gdzieś tam na lokalne ścieżki i potrzebujecie dać sobie rower na godzinę do samochodu, gdzieś tam na zewnątrz, czy na pakę, czy na bagażnik, ale kiedy jedziecie na jakąś długą trasę, na urlop i rower rzeczywiście, nie wiem, ponad tysiąc kilometrów jest przewożony na bagażniku, to po prostu warto baterię wyjąć. Tak zalecają producenci, a po prostu warto się tego trzymać, szczególnie w przypadku delikatnych urządzeń. No i teraz tak, ja sam byłem ciekaw, ile takie dbanie o baterię, czyli to odpowiednie przechowywanie, odpowiednie ładowanie, trzymanie się tych temperatur, tych zakresów, niezerowanie się z energii, ile to wszystko w sumie da? I zapytałem o to właśnie ekspertów z firmy Bosch, konkretnie właśnie, ponieważ mamy jakby tutaj tą baterię, ile jesteśmy w stanie faktycznie na tym zyskać? No to oni mówią wprost, że kiedy tak dbamy na maksa o baterię, to albo nie dbamy, takie proste porównanie, kiedy nie dbamy, to po trzech latach mamy około piętnaście procent mniejszą pojemność, czyli wydaje mi się, że <laughs> wiadomo, niektórzy powiedzą, a to tam kupię sobie nową, tak, mam pieniądze, ale w kontekście takim globalnym, tak, też ekologii i tak dalej, gra jest warta świeczki, bo jeżeli każdy z nas będzie dbał i każdy z nas będzie e, właśnie tą baterię używał odpowiednio dłużej, no to globalnie na tym cały świat bardzo zyskuje, e, więc uważam, że gra jest warta świeczki, nie tylko chodzi o Twoje finanse, o nasze tutaj e, jakby takie osobiste sprawy, ale takie właśnie podejście systemowe do całego świata, bo No bateria to jednak jest sprawa toksyczna i, i po prostu warto to robić nie tylko dla siebie, ale też dla innych. No i kwestia dziesiąta. Jeżeli bateria już jest zużyta, to czy można ją wymienić i co zrobić z baterią zużytą? No oczywiście, że można wymienić. Najprościej jest w takim rowerze jak ten, gdzie po prostu mamy dostęp do baterii bardzo łatwy i wyjęcie jej zajmuje naprawdę, no nie wiem, kurczę, kilkanaście sekund. Po prostu wyciągamy baterię, wkładamy nową, no i <laughs> jeździmy. Ale pamiętajcie, że nawet kiedy rower elektryczny nie ma takiej opcji, to po wymontowaniu silnika jest opcja wymiany baterii na nową, więc zawsze, kiedy bateria już jest zużyta, to można ją wymienić na nową. Oczywiście zużyta dla jednego to będzie, kiedy pojemność spadnie poniżej osiemdziesięciu procent, dla innego nawet jak jest pojemność sześćdziesiąt procent to jest ok, bo jeździ tylko krótkie trasy, więc generalnie sami ocencie, kiedy wasza bateria jest już tak zużyta, że was to nie zadowala. Ale generalnie tak, baterię w rowerach elektrycznych po prostu można wymienić na nową. No i jeszcze kwestia, co zrobić z baterią zużytą albo uszkodzoną, bo też jest bardzo ważne. No oczywiście taką baterię, która już się nie nadaje do użytku, zawsze dajemy do utylizacji i to jest mega ważne, nie wyrzucamy jej do kosza i tego się pilnujemy. A dodatkowo, jeżeli bateria jest uszkodzona i macie taką baterię w domu, a nie macie czasu się nią zająć, no to tutaj producenci mówią wprost, że zalecają kwarantannę, czyli włożenie takiej baterii do metalowego pojemnika, który jest do połowy wypełniony piaskiem. Do tego ma oczywiście przykrycie, to jest szczelnie zamknięte i taki pojemnik z baterią, która jest uszkodzona, trzymamy na dworze, nie w domu. To jest kwestia bezpieczeństwa. Tutaj akurat właśnie nie ma żartów, tak jak powiedziałem, to wszystko jest bezpieczne, kiedy jest sprawne. Kiedy coś się dzieje, to są elementy delikatne i naprawdę trzeba tutaj dbać, żeby no po prostu było bezpiecznie dla wszystkich. Myślmy globalnie, bo wszystko jest dla ludzi, elektronika, rowery elektryczne i tak dalej, ale dbajmy o jakby bezpieczeństwo, dbajmy o to, co producenci mówią, jakby pilnujmy się ich obostrzeń, instrukcji i generalnie w kontekście całego roweru elektrycznego i baterii zawsze czytajcie instrukcję producenta, bo tam się dowiecie wszystkiego z pierwszej ręki od nich. Tutaj macie ode mnie taki zbiór uniwersalnych porad, ale wszystko, co jest ważne, zawsze będzie również Wam przekazane przez producenta, kiedy kupujecie rower elektryczny i po prostu warto się z tym zapoznać. Ja Wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górze, tak jak powiedziałem, jeżeli było ok. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, żeby być na bieżąco z tym, co dla Was przygotowujemy. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.